Henryk Sienkiewicz. W pustyni i w puszczy. Warszawa. Współdzielnia Wydawnicza Czytelnik, rok 1946. Kraków. Drukarnia Narodowa. Prawa do utworu. Domena publiczna. Źródło Biblioteka Narodowa. Obiekt zdigitalizowany w ramach projektu Patrimonium. Wiesz, Nel? Mówił Staś Tarkowski do swojej przyjaciółki, małej Angielki. Wczoraj przyszli Zaptie, policjanci. I aresztowali żonę, dozorcy, Smajna i jej troje dzieci. Tę fatmę, która już kilka razy przychodziła do biura, do Twojego ojca i do mego. A mała, podobna do ślicznego obrazka Nel, podniosła swe zielonawe oczy na Stasia i zapytała na wpół ze zdziwieniem, a na wpół ze strachem. Wzięli ją do więzienia? Nie, ale nie pozwolili jej wyjechać do Sudanu. I przyjechał urzędnik, który jej będzie pilnował, by ani krokiem nie wyruszyła z Port-Saidu. Dlaczego? Staś, który kończył rok czternasty. I który swą ośmioletnią towarzyszkę bardzo kochał, ale uważał za zupełne dziecko, rzekł z miną wielce zarozumiałą: Jak dojdziesz do mego wieku, to będziesz wiedziała wszystko, co się dzieje, nie tylko wzdłuż kanału od Port Saidu do Suezu, ale i w całym Egipcie. Czy ty nic nie słyszałaś o Mahdim? Słyszałam, że jest brzydki i niegrzeczny. Chłopiec uśmiechnął się z politowaniem. Czy jest brzydki? Nie wiem. Sudańczycy utrzymują, że jest piękny. Ale powiedzieć, że jest niegrzeczny o człowieku, który już wymordował tylu ludzi. Może tylko dziewczynka ośmioletnia w sukience. Od takiej do kolan. Tatuś mi tak powiedział, a tatuś wie najlepiej. Powiedział ci tak dlatego, że inaczej byś nie zrozumiała. Do mnie by się tak nie wyraził. Mahdi jest gorszy niż całe stado krokodylów. Rozumiesz? Dobre mi powiedzenie. Niegrzeczny. Tak się mówi do niemowląt. Lecz ujrzawszy zachmurzoną twarz dziewczynki, umilkł, a potem rzekł: Nel, wiesz, że nie chciałem ci zrobić przykrości. Przyjdzie czas, że i ty będziesz miała czternasty rok. Obiecuję ci to na pewno. Aha. Odpowiedziała z zatroskanym wejrzeniem. A jeżeli Mahdi wpadnie przedtem do Port-Saidu i mnie zje? Mahdi nie jest ludożercą, więc ludzi nie zjada, tylko ich morduje. Do Port-Saidu też nie wpadnie, a gdyby nawet wpadł i chciał cię zabić, pierwej miałby ze mną do czynienia. Oświadczenie to oraz świst, z jakim Staś wciągnął nosem powietrze, nie zapowiadając nic dobrego dla Mahdiego, uspokoiły znacznie Nel co do własnej osoby. Wiem, odrzekła, ty byś mnie nie dał. Ale dlaczego nie puszczają fatmy sport Saido? Bo Fatma jest cioteczną siostrą Mahdiego. Mąż jej, Smain, oświadczył rządowi egipskiemu w Kairze, że pojedzie do Sudanu, gdzie przebywa Mahdi, i wyrobi wolność dla wszystkich Europejczyków, którzy wpadli w jego ręce. To Smain jest dobry? Czekaj. Twój i mój tatuś, którzy znali doskonale Smajna, nie mieli wcale do niego zaufania. I ostrzegali Nubara, paszę, by mu nie ufał. Ale rząd zgodził się wysłać Smajna I Smain bawi od pół roku u Mahdiego. Jeńcy jednak nie tylko nie wrócili, ale przyszła z Chartumu wiadomość, że mahdyści obchodzą się z nim coraz okrutniej, a że Smain, nabrawszy od rządu pieniędzy, zdradził. Przystał całkiem do Mahdiego i został mianowany Emirem. Ludzie powiadają, że w tej okropnej bitwie, w której poległ generał Hicks, Smain dowodził Altyrelią Machdiego. I on to podobno nauczył Magdystów obchodzić się z armatami, czego przedtem, jako dzicy ludzie, wcale nie umieli. Ale Smajnowi chodzi teraz o to, by wydostać z Egiptu żonę i dzieci. Toteż, gdy Fatma, która widocznie z góry wiedziała, co zrobi Smain, chciała cichaczem wyjechać, Sportsajdu, rząd aresztował ją teraz razem z dziećmi. A co rządowi przyjdzie z Fatmy i jej dzieci? Rząd powie Mahdiemu: oddaj nam jeńców, a my oddamy ci Fatmę. Na razie rozmowa urwała się, albowiem uwagę Stasia zwróciły ptaki lecące od strony Echtum, Omfark, ku jezioru Menzalech. Leciały one dość nisko i w przezroczym powietrzu widać było wyraźnie kilka pelikanów zagiętymi na grzbiety szyjami, poruszających zwolna ogromnymi skrzydłami. Staś począł zaraz naśladować ich lot, więc zadarł głowę i biegł przez kilkanaście kroków groblą, machając rozłożonymi rękoma. – Patrz, lecą i czerwoniaki! – zawołała nagle Nel. Staś zatrzymał się w jednej chwili, gdyż istotnie… Za pelikanami, ale nieco wyżej, widać było zawieszone na błękicie jakby dwa wielkie, różowe i purpurowe kwiaty? Czerwoniaki! Czerwoniaki! One wracają pod wieczór do swoich siedzib na wysepkach, rzekł chłopiec. Ach, gdybym miał strzelbę, po cóż byś miał do nich strzelać? Kobiety takich rzeczy nie rozumieją. Ale pójdźmy dalej. Może zobaczymy ich więcej. To powiedziawszy, wziął dziewczynkę za rękę i poszli ku pierwszej za portsait kanałowej przystani. Za nimi zaś nadążała Murzynka Dinach. Niegdyś piastunka małej Nel. Szli wałem, oddzielającym wody jeziora Menzalech od kanału, przez który przepływał w tej chwili, prowadzony przez pilota, duży parowiec angielski. Zbliżał się wieczór. Słońce stało jeszcze dość wysoko, ale przetoczyło się już na stronę jeziora. Słonawe jego wody. Poczynały lśnić złotem i drgać od blaskami pawich piór. Po arabskim brzegu ciągnęła się, jak okiem sięgnąć, płowa, piaszczysta pustynia. Głucha, złowroga, martwa. Między szklanym, jakby obumarłym niebem, a bezmiarem pomarszczonych piasków, nie było śladu żywej istoty. Podczas gdy na kanale wrzało życie, kręciły się łodzie, rozlegały się świsty parowców, a nad menzalech migotały w słońcu stada mew i dzikich kaczek, tam na arabskim brzegu była jakby kraina śmierci. Tylko w miarę jak słońce zniżając się, stawało się coraz czerwiejsze, piaski poczęły przybierać barwę liliową, taką jaką jesienią mają wrzosy w polskich lasach. Dzieci idąc ku przystani, ujrzały jeszcze kilka czerwoniaków, do których śmiały się ich oczy. Po czym Dinah oświadczyła, że Nel musi wracać do domu. W Egipcie po dniach, które nawet w czasie zimy często bywają upalne, następują noce bardzo zimne. A że zdrowie Nel wymagało wielkiej ostrożności, ojciec jej, pan Rawlison, nie pozwalał, by dziewczynka znajdowała się po zachodzie słońca nad wodą. Zawrócili więc ku miastu, na którego krańcu stała w pobliżu kanału willa pana Rawlisona. I w chwili, gdy słońce zanurzyło się w morzu, znaleźli się pod dachem. Niebawem przybył też zaproszony na obiad inżynier Tarkowski. Ojciec Stasia i całe towarzystwo wraz z francuską nauczycielką Nell, panią Olivier, zasiadło do stołu. Pan Rawlison, jeden z dyrektorów kompanii kanału Sułeskiego i Władysław Tarkowski, starszy inżynier tejże kompanii. Żyli od wielu lat w najściślejszej przyjaźni. Obaj byli wdowcami, ale pani Tarkowska, rodem francuska, zmarła z chwilą przyjścia na świat Stasia. To jest, przed laty przeszło trzynastu. Matka zaś, Nel, zgasła na suchoty w Heluanie, gdy dziewczynka miała lat trzy. Obaj wdowcy mieszkali w sąsiednich domach w Port-Saidzie i z powodu swych zajęć widywali się codziennie. Wspólne nieszczęście zbliżyło ich jeszcze bardziej do siebie i umocniło zawartą poprzednio przyjaźń. Pan Rawlison pokochał Stasia jak własnego syna, a zaś pan Tarkowski byłby skoczył w ogień i wodę za małą Nel. Po ukończeniu dziennych prac, najmilszym dla nich odpoczynkiem była rozmowa o dzieciach, ich wychowaniu i przyszłości. Podczas podobnych rozmów najczęściej bywało tak, że pan Rawison wychwalał zdolności, energię i dzielność Stasia, a pan Tarkowski unosił się nad słodyczą i anielską twarzyczką Nel. I jedno i drugie było prawdą. Staś był trochę zarozumiały i trochę chełpliwy, ale uczył się doskonale. I nauczyciele szkoły angielskiej, do której wchodził w Port-Saidzie, przyznawali mu istotnie niezwykłe zdolności. Co do odwagi i zaradności, odziedziczył ją po ojcu. Albowiem pan Tarkowski posiadał te przymioty w wysokim stopniu i w znacznej części im właśnie zawdzięczał obecnie swe wysokie stanowisko. W roku 1863 bił się bez wytchnienia w ciągu 11 miesięcy. Następnie ranny, wzięty do niewoli i skazany na Sybir, uciekł w głąb Rosji i przedostał się za granicę. Rok jeszcze poświęcił na studia hydrauliczne, a następnie otrzymał posadę przy kanale i w ciągu kilku lat, gdy poznano jego znajomość rzeczy, energię i pracowitość, Zajął wysokie stanowisko starszego inżyniera. Staś urodził się, wychował i doszedł do 14 roku życia w Port-Saidzie, nad kanałem, wskutek czego inżynierowie, koledzy ojca, nazywali go dzieckiem pustyni. Później, będąc już w szkole, towarzyszył czasem ojcu lub panu Ravlisonowi w czasie wakacji i świąt, w wycieczkach, jakie z obowiązku musieli czynić od Port aż do Suezu, dla rewizji robót przy wale i przy pogłębianiu łożyska kanału. Znał wszystkich, zarówno inżynierów i urzędników komory, jak i robotników – Arabów i Murzynów. Kręcił i wkręcał się wszędzie. Wyrastał, gdzie go nie posiali. Robił długie wycieczki wałem. Jeździł łódką po mędzalech i zapuszczał się nieraz dość daleko. Przeprawiał się na brzeg arabski i dorwawszy się do konia, a w braku konia do wielbłąda, a nawet osła. Udawał farysa w pustyni. Słowem, jak się wyrażał pan Tarkowski, bobrował wszędzie i każdą wolną od nauki chwilę spędzał nad wodą. Ojciec nie sprzeciwiał się temu, wiedząc, że wiosłowanie, konna jazda i ciągłe życie na świeżym powietrzu wzmacnia zdrowie chłopca i rozwija w nim zaradność. Jakoż Staś wyższy był i silniejszy, niż bywają chłopcy w jego wieku, a dość było mu spojrzeć w oczy, by odgadnąć, że w razie jakiego wypadku prędzej zgrzeszy zbytkiem zuchwałości, niż bojaźnią. W 14 roku życia był jednym z najlepszych pływaków w Portside. Co nie mało znaczyło, albowiem marabowie i murzyni pływają jak ryby. Strzelając z karabinów małego kalibru i tylko kulkami do dzikich kaczek i do egipskich gęsi, wyrobił sobie niechybną rękę i oko. Marzeniem jego było polować kiedyś na wielkie zwierzęta w Afryce Środkowej. Chciwie też słuchał opowiadań sudańczyków zajętych przy kanale którzy spotykali się w swojej ojczyźnie z wielkimi drapieżnikami i gruboskórnymi miało to i tę korzyść że uczył się zarazem ich języków Kanał Sueski nie dość było przekopać trzeba go jeszcze i utrzymać gdyż inaczej piaski z pustyń leżących po obu jego brzegach zasypałyby go w ciągu roku. Wielkie dzieło lessepsa wymaga ciągłej pracy i czujności. To też do dziś dnia nad pogłębieniem jego łożyska pracują pod dozorem biegłych inżynierów, potężne maszyny i tysiące robotników. Przy przekopywaniu kanału pracowało ich 25 tysięcy. Dziś, wobec dokonanego dzieła i ulepszonych nowych maszyn, potrzeba ich znacznie mniej. Jednakże liczba ich jest dotychczas dosyć znaczna. Przeważają wśród nich ludzie miejscowi. Nie brak jednak i Nubijczyków, i Sudańczyków. I Somalisów, i rozmaitych Murzynów mieszkających nad Białym i Niebieskim Nilem, to jest w okolicach, które przed powstaniem Mahdiego zajął był rząd egipski. Staś żył ze wszystkimi za pan brat, a mając, jak zwykle Polacy, nadzwyczajną zdolność do języków. Poznał sam nie wiedząc jak i kiedy wiele ich na narzeczy. Urodzony w Egipcie, mówił po arabsku jak arab. Od Zanzibarytów, których wielu służyło za palaczów przy maszynach, wyuczył się rozpowszechnionego wielce w całej Afryce Środkowej języka Kiswahili. Umiał nawet rozmówić się z Murzynami z pokoleń Dynka i Szyluk, mieszkających poniżej Faszody nad Nilem. Mówił prócz tego biegle po angielsku, po francusku i po polsku. Albowiem ojciec jego, gorący patriota, dbał o to wielce, by chłopiec znał mowę ojczystą. Staś oczywiście uważał mowę tę za najpiękniejszą w świecie i uczył jej nie bez powodzenia małą Nel. Nie mógł tylko dokazać tego, aby jego imię wymawiała Staś, nie Stes. Nieraz też przychodziło między nimi z tego powodu do nieporozumień, które trwały jednak dopóty tylko dopóki w oczach dziewczynki nie zaczynały świecić łezki. Wówczas Stes przepraszał ją i bywał zły na samego siebie. Miał jednak brzydki zwyczaj mówić z lekceważeniem o jej ośmiu latach i przeciwstawiać im swój poważny wiek i doświadczenie. Utrzymywał, że chłopiec, który kończy lat 14, jeśli nie jest jeszcze zupełnie dorosłym, to przynajmniej nie jest już dzieckiem. A natomiast zdolny już jest do wszelkiego rodzaju czynów bohaterskich, zwłaszcza jeśli ma w sobie krew polską i francuską. Pragnął też najgoręcej, żeby kiedykolwiek zdarzyła się sposobność do takich czynów, szczególnie w obronie Nel. Oboje wynajdywali rozmaite niebezpieczeństwa i Staś musiał odpowiadać na jej pytania co by zrobił gdyby na przykład wlazł do jej domu przez okno krokodyl mający 10 metrów albo skorpion tak duży jak pies Obojgu ani na chwilę nie przychodziło do głowy że wkrótce groźna rzeczywistość przewyższy wszelkie ich fantastyczne przypuszczenia.